Siemano, to ja mister MrRexxarHell. Y, witam w kolejnym odcinku y, League of Legends. Y, tak jak obiecałem wcześniej, zagram sobie Master, y, to będę grał takimi niekonwencjonalnymi pikami na dżunglę i myślę, że taką, takim pikiem też jest Master Yi, ponieważ wielu widząc Mastera na dżungli zaczyna narzekać. Yy, tak samo widząc Mastera chyba gdziekolwiek jak na razie. Większość ludzi w ogóle mówi, że nie pasuje do tej mety, która teraz jest. Yy... <clears throat> Ale my na przekór innym sobie zagramy. Na start budki, potki, pierwszy skill, no dodam tego skilli i mm, sposobów, w jaki chcę nim grać, krótko. No, malutki F P S, a tak, bo nagrywam. Yy, no dobrze, a więc tak, pasyw to wiadomo, słyszymy atak, ma podwójne uderzenie. Yy, no to Q, jego to jest yy, mm, Alpha Strike, to jest tak, że skacze, jest niewidzialny, no nie można go zaatakować jak w ulti Fiory.
Summoner's Rift.
Yy, tu wiadomo, to jest jego heal, który daje mu razu armora i Master Yi na A P jest, można powiedzieć, takim dobrym tankiem właśnie podczas używania W. Można go nawalać, nawalać, nic mu się nie stanie, on się jeszcze healnie. W A D już trochę jest, nie jest aż tak różowa. Yy, jego yy, E to jest pasyw, dostaje piętnaście ataku i za...
thirty seconds until minions spawn.
I gdy go użyjemy, gdy aktywujemy, dostaje dwa razy więcej. Na dziesięć sekund, czyli tutaj dostał trzydzieści A D. Będziemy maksować Q, bo dlatego, że Q działa jak y, Smite. czterdzieści bonusu y, magicznego to do minionów. Y, dwadzieścia procent szansy na to, że ten zostanie zadany. I co level, ta szansa się zwiększa, czyli później będziemy wpadali w jakiegoś kampa na dżungli, Q i praktycznie kamp wyczyszczony będzie, to będzie chwila, moment. Naprawdę. I dlatego sądzę, że latarnia na niego nie jest jakimś przedmiotem, który musi być koniecznie. No tu nam się udało żadnego trafić niestety. Ale koledzy nam pomagają. I zabijają przy okazji. No dobra.
My blade is yours.
Mam nadzieję... O, dostał, akurat dostał blue. To jest takie trochę ryzyko. Czy dostanie, czy nie dostanie. Dobra, weźmiemy sobie E. I pójdziemy razu topa zgangować. Trochę będziemy wtedy... Co będziemy lepiej? A, to dżungluje w ogóle u nich. Shyvana. Jak House'a. <laughs> Coś nie za bardzo chcę.
Do not fear the unknown.
O. Dostał dosyć spore obrażenia. Mój creep. Dobra.
Wuju style.
Zamiast tej latarni możemy sobie kupić co innego. Jak gramy, wiadomo, z kumplami, to opłaca się kupić y, Orlejka, jak już wiemy, że jakieś wardy tam są stawiane. Jeśli gramy z randomami, to ten Orlejk chyba aż tak nie jest potrzebny.
Do not fear the unknown.
Bo ciężej się z tymi ludźmi dogadać, tak? Wiadomo. Dlatego <clears throat> rzućmy sobie pota. Dlatego lepiej zainwestować, nie wiem, na przykład w Heart of Gold,
I strike now.
czy choćby w y, Brutalizera. W tłuczek ten polski. Dobra, nabijemy sobie level. Jedziemy na potak na razie, więc rzucimy sobie kolejne te trzydzieści procent, żeby mieć pewność większą, że... O, dobra, to nas wołają. Polecimy szybko. <clears throat> Oj. No pokaż, weź te krzaki, no!
Wuju.
Ojejku. O, widać, że support po prostu pchał się do tego killa, no. Nieważne.
A wise decision.
Kończy nam się blue. Nieładnie. Teraz rzucimy już T W.
Show me the path.
Z blue o wiele fajniej się dżungluje, bo to jest zmniejszony cooldown. Czekać niepotrzebnie do pcha. Chociaż tej Shyvany jeszcze nie widziałem.
Decision.
Dobra, kupimy sobie Heart of Gold, no chyba starczy pieniążków. Ojejku, w atak weszłem. To jest defense. Oj, sobie pota kupimy od razu.
Do not fear the unknown.
I zasuwamy coś wymyślić. Na sam start pójdziemy zrobić sobie reda. No bo mamy w końcu smite'a, więc nie powinno być żadnych problemów. I wpadniemy chyba na bota, ale od tej strony, od tak od wieży zakręcimy tutaj. Gdzieś się tu w krzakach ustawimy, bo ci grają bardzo agresywnie, widzę, bot chce zrobić jakieś kille. Znaczy mówię o enemy bocie. Ojejku, już się coś zaczęło? Nie. Dobra.
A, weźmiemy jeszcze, łączymy podwójnego damage'a tego na D.
Follow my lead.
Ile ty masz H P? Ojejku.
My blade is yours.
Siła gdzieś tam lata.
My blade is yours.
Czyli prawdopodobnie jest na blue. O, o, o.
You have slain an enemy.
Teraz ja wziąłem killa za karę. Normalnie oczywiście oddamy A D carry, jeśli gramy ze znajomym.
Sure.
E, napiszę tu. Teraz będę grzeczny. Też chyba ta, ta M F K coś chciała napisać. Ale...
Wuju style.
Ten top strasznie pcha, on ma trzydzieści klipów, a enemy ma dziewiętnaście. <clears throat>
An enemy has been slain. Double kill.
O, a nawet nie było S S-a chyba. Nie był, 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 był. Czy teraz my sobie polecimy na enemy jungle?
A wise decision.
O, jak elegancko. Szybciutko trzeba tutaj.
Do not fear the unknown.
A se rozwalimy w końcu, on widzę, że i tak.
Follow my
You have slain an enemy.
Do not fear the
Chyba nie dzisiaj. Słonko. Nie dzisiaj. Aha, Udyra nie ma. Rozmyślił się chyba. Dwa
I will show the path.
poty. Z blue w sumie możemy sobie... A, zabrał blue? Zabrał. No z... Ojejku, tutaj. Jako może mieć problem z Shyvaną, nie rozumiem.
Wuju style.
Co ona tam kupiła? Ale sporo H P ma.
An enemy has been slain.
Dobra jest.
Certainly.
Widzicie, co Q robi na dżungli, po prostu latarni nie potrzebujesz. Idziesz, tylko blue masz i idziesz od kampa do kampa. <clears throat> I robisz swoje. O, jak widzicie, teraz praktycznie każdy wpada. Rzucimy sobie jeszcze A D większe.
Certainly.
I mamy reda. Red ukradziony. Znaczy ukradziony, w sumie już on nie gra tutaj. Więc nie jest ukradziony. Cały kamp.
A summoner has
Do not fear the unknown.
Dawaj szybko. E, pewnie ma ulti, więc moglibyśmy ryzykować.
Issues.
E, ale nieważne. Kusi mnie ta Morgana. Kusi.
Unstoppable. An ally has been slain.
Certainly.
I teraz rzucamy w E. A pójdziemy sobie na naszą dżunglę. Widzicie, to jest tylko Q, Q i, i nic więcej. <clears throat> Nie trzeba już teraz się o nic martwić, Master, jeśli chodzi o dżunglę. Idziemy z kampa do kampa. Reda mamy w sumie.
Find
A to, to sobie weźmiemy kolejnego. Co tam? Przy tych większych też możemy rzucić sobie oczywiście te E. Bo tak szybko nie ubijemy tego większego.
the night.
Dlaczego latarni? Tak myślę, że bardziej nam, jeśli chodzi o gangowanie, pomoże nam yy, właśnie te itemy na początku, ponieważ yy, Master Yi jest bardzo squishy. Jak wpadnie w jakiegoś ganga i nie daj Boże oberwie, czy na niego się sfokusuje, to mm, okej. To bardzo łatwo może po prostu paść. Czas już chyba Dragona zrobić już najwyższy. O, nawet chyba chcą, czy nie? Nie.
I will show.
No dobra, okej. Ten tu puszuje.
A wise
Dobra.
An enemy has been slain.
<clears throat> Pójdziemy na blue.
Wuju style.
A ja tu czogat Shyvanę.
By fire.
Ojejku.
An ally has been slain. Killing spree.
Dawaj! Ojeju. To już nie ryzykuję. Czy mogę wrzucić ulti?
Your team has destroyed a turret.
Ten item jest bardzo, bardzo fajny. Nieraz można zacząć kupić to, jak nam gorzej trochę idzie.
Has destroyed
W końcu kolejny generator golda. Jak gangi nam nie wychodzą. Yy, ale jak wszystko nie pięknie idzie, to oczywiście yy, Brutalizer, tłuczek po polsku, jak dobrze pamiętam.
killing spree.
No i później yy, Ghostblade. Yy, dlaczego? Ponieważ on fajnie, fajnie, jeśli użyjemy naszego ulti i później tego itemu, to naprawdę potrafimy zrobić w teamfightach dużo, naprawdę dużo. Hmm. Ja może kupię od razu to. Jeszcze na jakiegoś lifesteala nam starczy, więc kupimy. Już nie będziemy tych potków męczyli. Zawsze można B T złożyć.
A wise decision.
Szkoda trochę, że właśnie nie ma tego udyra, że... Mogłem też buty, a dobra, nieważne. Że nie ma jakiegoś zaciętej walki.
Your team has destroyed a turret.
<clears throat>
I will show you the path.
Mam jeszcze blue, więc warto iść na smoka. O. O! Jednak cały kamp się nie wyczyścił. Coś tam się... Tu się coś dzieje. O kurczę, trzeba pomóc kolesiowi. I teraz zobaczymy tego. Ojeju, no nie. Chodź tu, ty masz.
Dobra, jest. Niestety ulti nam się... O nie, odnowiło nam się ulti, ale normalnie powinno nam się odnowić, jeśli kogoś zabijemy. Niestety... No, chodź.
Dominating.
Dobra, pójdźmy sobie na Dragona.
Destroyed.
Jak wiecie, tutaj pod R-ką yy, Master Yi, oczywiście jest tak, jeśli kogoś zabijemy, to wszystko, wszystkie nasze skille się po prostu odnawiają, a jeśli dostaniemy asystę, to połowa.
We strike.
I to chyba połowa, yy, czyli bazowego, czyli, czyli nie tego, połowa, jak teraz mamy tu osiem, ja wam wytłumaczę, jak tu mamy osiem i pół sekundy, no ale tak tu będziemy mieli sześć, to nie, zostanie nam trzy,
Has been slain.
tylko nam się odnowi, bo będzie poniżej połowy, trzy sekundy jest poniżej połowy.
Godlike. Has been slain. Killing spree.
Boty to możemy najróżniejsze tutaj.
Shut down.
Tu mają więcej chyba A D. Zostało więcej A D chyba, mimo wszystko, ale weźmiemy sobie, bo gramy agresywnie teraz. Jeśli byśmy sobie nie radzili, to oczywiście yy, Merce czy, czy, czy Ninja Tabi.
Your team has destroyed a turret.
Kolejna, druga sprawa, taka bardzo ważna, jeśli chodzi o grę Master Yi. Jeśli w enemy team y, wiecie, że jest Mordekaiser, to broń Boże nie wybierajcie Master Yi, choćby nie wiadomo co, bo naprawdę yy, w early game i jeszcze w mid game Mordekaiser po prostu niszczy Master Yi, więc, więc mamy tak, jednego line'a, któregoś, którego nie możemy gangować.
Follow my
Nie daj Boże naszemu członkowi drużyny nie pójdzie na, tej, na tym line'ie i trzeba będzie mu pomóc, to, to my po prostu damy tylko kolejnego killa temu Mordekaiserowi tak naprawdę.
Do not fear the unknown.
<clears throat> Jedyne, kiedy możemy coś zrobić Mordekaiserowi, to mówię z własnego doświadczenia, to jak ledwo kończymy blue, mamy drugi level i wpadamy i bierzemy First Blooda i wtedy możemy coś zrobić, bo on, on jest w stanie nic zrobić, ale hmm, coś tam pokazują. Ale wcześniej pięciu idzie? <laughs>
No style.
O, tutaj są.
An enemy has been slain. Unstoppable.
He. A Unstoppable byłem i padłem. Zapomniałem w szkole użyć swojego itemka.
No nic. Tu ta mm, już na pewno nie przeżyje. Wow, a jednak? Nie, jednak nie. O Boże.
Has been slain.
Nie wierzę. Unbelievable. <laughs>
By fire.
Widać, że czeka roku. Myślę, że to zostało nam y, trzydzieści sekund gry. Weźmiemy sobie reda.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dlaczego też Q jest ważne na początek? Dobre jest. Yy, ponieważ jak farmimy z Q na pierwszym levelu, załóżmy, byśmy maksowali yy, tutaj E, to na początku zadajemy jakieś mniejsze obrażenia, a później włączamy E i zadajemy jakieś tam większe obrażenia z tej łapy. Yy, tyle, że musimy zwracać uwagę bardzo na pasyw, po pierwsze, podczas gangów. O, chwila.
Slain an enemy.
Yy, podczas gangów. Do tego jeśli ktoś yy, zacznie nas bić, możliwe, że możemy paść na samym początku, bo jesteśmy, jak mówię, powtarzam, bardzo squishy. O, o, ho, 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 ho.
Has destroyed a turret. An ally has been slain. Enemy double kill.
O. G G. No to nie, nie udało mi się niestety pokazać całej gry tym Master Yi, myślę, że do niego jeszcze wrócę kiedyś. Yy, no ma silnego late'a. Czy oczywiście muszę jeszcze uważać, yy, by nie zostać sfokusowanym. Yy, albo po prostu trochę wrzucić w y, jakieś itemy tank, yy, off-tankowe na H P, czy, czy i też trochę, trochę survi jakiegokolwiek. Yy, zależy też od, od enemy teamu. Ponieważ jeśli on ma, on ma super wielki damage, jeśli chodzi o, o late game'a, z tym swoim ulti i z, z jeszcze z itemkami na A D. Yy, tylko właśnie jeśli się go sfokusuje, to, to on dosyć szybko pada. To jest u niego, u niego jedyną, jedyną wadą to jest yy, to, że jest squishy. Bardzo. Yy, Naprawdę y, łatwo go pokonać, a, a damage jest kosmiczny, coś jak A D, A D carry. Yy, co, no... No tyle, dwadzieścia minut gry Master Yi, tylko tyle się udało, widzicie. Szkoda, szkoda bardzo, że ten Udyr wyszedł i, i nie udało się nic więcej ugrać. Yy, by było na pewno ciekawie trochę powalczyć. Yy, I w ogóle też, też początkowe itemy, tylko zdążyłem złożyć tam buty, Ghostblade'a, yy, no i yy, Heart of Gold, jak dobrze pamiętam, i, no i tyle. Szkoda. Dobra. Yy, dzięki za oglądanie, na razie.